Kasiu, ja pamiętam to nasze pierwsze spotkanie. Natomiast też później pamiętam, że ty właśnie odnalazłaś mnie na Facebooku,
Dokładnie tak to było.
bo nie zdążyłyśmy się wymienić telefonami jeszcze przy rozstaniu.
Mhm. Tak.
Odnalazłaś mnie na Facebooku i ku mojemu zdziwieniu powiedziałaś, czy napisałaś wtedy na Messengerze, że będziesz właśnie w Nałęczowie.
Dokładnie tak to było.
Jak to się stało? Ty ze Śląska, tutaj na wschodzie Polski.
<laughs> No właśnie, moja, moja fascynacja w ogóle z Wschodem i, i, i Lublinem e, nie jest jakby, nie, nie zrodziła się wczoraj, tak? Ja studiowałam w Lublinie, dlatego <clears throat> te tereny zawsze, zawsze mnie, zawsze mnie ciągnęły, no bo wiadomo, że ten okres studiów jest taki, taki najfajniejszy i najlepszy w życiu, więc do tego, do tego się wraca, do tego się wraca.
Chętnie się wraca.
Oczywiście <clears throat> ze studiów tutaj wiele, wiele osób zostało, duże, duże kontakty takie koleżeńsko-przyjacielskie jakieś, jakieś zostały. No i w momencie, kiedy właśnie wtedy żeśmy dwa lata temu się spotkały, ja byłam na takim etapie, tak, tak co, co opowiadałam wcześniej, na takim etapie, gdzie szukałam, znaczy wiedziałam, co chcę robić, a szukałam możliwości, tak? Ponieważ jakby moja ścieżka taka biznesowa zaczynała się od takich biznesów mniej tradycyjnych, którymi troszeczkę, troszeczkę byłam już zmęczona. I pomyślałam sobie, że czegoś, czego jeszcze nie robiłam w życiu, to był taki typowy, typowy, tradycyjny biznes. Ponieważ w Lublinie różne biznesy takie mniej tradycyjne robiłam z, z moim wieloletnim przyjacielem, mężem mojej przyjaciółki zresztą, który, który w Lublinie, tak, jeszcze z czasów, tak, oczywiście z czasów studenckich, wspólne pasje jeździeckie też nas połączyły w którymś momencie.
Z czasów studenckich, z tego co pamiętam.
E, więc jakby też na odległość trochę takich nietradycyjnych rzeczy żeśmy robili. I on też miał taką potrzebę gdzieś jakiegoś, jakiejś zaczęcia biznesu bardziej tradycyjnego. Ja mówię, no to słuchaj, no to zróbmy, zróbmy coś razem, tak? Wiadomo, że tak, zróbmy to.
Zróbmy to.
Wiadomo, że w biznesie jest ważne to, oczywiście to, co, co się chce robić, co się lubi robić, ale też ludzie, z którymi to robisz, tak? Więc tutaj co do niego, no to, to jakby pewność miałam, że, że jak będziemy robić, no to, to pełna otwartość i pełna transparentność i, i nikt nikomu krzywdy, ani nikt nikogo nie oszuka. No i powstał pomysł na lodziarnię, cukiernię w Nałęczowie bądź w Kazimierzu, bo, bo to takie, no wtedy akurat jeszcze miał dom w Kazimierzu, więc, więc jakby tereny takie, tak.
Wow. Alternatywa taka.
No i, no i szukaliśmy lokalu na lodziarnię.
Ale jakby życie swoje scenariusze pisze. I tak się to zrobiło, że, że lokalu na lodziarni żeśmy nie znaleźli, natomiast przy, przy poszukiwaniu te, tego lokalu znaleźliśmy apartamenty pod wynajem.
Rozumiem.
I generalnie, no, powiedzmy w obsłudze klienta, tak, się to mieści, bo czy, czy prowadzisz gastronomię, czy, czy masz, masz hotel, no to powiedzmy jakiś punkt styczny jest.
No tak, to usługa.
I tak to się zaczęło. No w tym momencie akurat jest tak, że te apartamenty, które mieliśmy, to ich nie mamy, mamy inne apartamenty, mamy więcej tych apartamentów, ale się rozwija. Ale się rozwija i idzie to w takim, w takim dobrym kierunku.
No Nałęczów piękne, piękna miejscowość, piękne miejsce, więc yy, wcale się nie dziwię, że zdecydowałaś się na Nałęczów.
Mhm. Dokładnie. Dokładnie tak. Mhm. Natomiast no to, że, że, czy, że ja jestem na Śląsku, wiele rzeczy ja po prostu robię zdalnie, robię na odległość, bo jakby ta moja działka to jest kwestia mm, reklamy, marketingu, mm, znalezienia, tak, pozyskiwania klientów.
Aha. Pozyskiwania klienta. Mhm.
Natomiast wspólnik jest na miejscu, więc to, co trzeba, tak, to, co trzeba dogląda, ja taką właśnie dwa, trzy razy w miesiącu mamy okazję się spotkać wtedy.
Ogląda biznes. Nie, no więc dlatego jestem zadziwiona, jak właśnie życie pisze scenariusze, bo wtedy, kiedy spotkałyśmy się przy kawie, nic nie zapowiadało tego, że będziemy też y, mieć taki dalszy ciąg, tak.
<laughs> Taki dalszy ciąg. Mhm, dokładnie tak.
W co wierzę, że też będzie bardzo owocny ciąg dalszy.
No. Myślę, że, że jeszcze wspólnie e, wiele fajnych rzeczy jesteśmy w stanie wymyślić, bo, bo to jest to, co powiedziałam. Biznes to są ludzie, biznes to są um, osoby, z którymi e, chcemy robić biznes, bo nie ma, nie ma takiej możliwości, robiąc wspólnie biznes, no, dwa, trzy razy dziennie musimy się komunikować.
Tak, to są relacje, zdecydowanie.
Nie wyobrażam sobie komunikować się z osobami, z którymi, na które jestem najeżona po prostu, tak?
Tak, których nie, nie, zwyczajnie po prostu nie obdarzamy sympatią.
Mhm. Dokładnie, dokładnie tak.
Więc to y, rzeczywiście dla mnie jest też bardzo zaskakujące to, że y, z różnych części Polski, z różnym doświadczeniem, y, okazuje się, że tyle nas łączy i to, co się zaczyna dziać, między innymi właśnie ta Akademia Sukcesu i ta przestrzeń, którą chcemy tutaj organizować, wspólnie właśnie,
Tak.
to jest też owoc tego spotkania przed dwoma laty i dalszych.
Wtedy, wtedy, dokładnie tak. Dokładnie tak. A już nie wspomnę, że prawie data urodzenia nas łączy, tak? <laughs>
No to to już dla mnie było w ogóle zaskoczenie, że oboje, o, obie jesteśmy z zodiaku Strzelce.
Tak jest, tak jest.